Własnym niebie być tam, zawsze tam, gdzie ty, yeah. Hej, cześć! Dzisiaj przychodzę do Ciebie z kolejną poradą, z kolejną ciekawą aplikacją, z kolejną ciekawą stroną, aby pomóc Ci w nauce języka chińskiego lub dowolnego języka, jaki sobie tylko wymarzysz. Za chwilę pokażę Ci, jak działa aplikacja Memrise, która pomaga właśnie w nauce języków obcych, nie tylko języka chińskiego, ale również na pewno znajdziesz tam materiały co do nauki języka chińskiego. Natomiast tutaj również mam dla Ciebie ciekawą informację. Pamiętasz w tych naszych różnych spotkaniach, gdzie pokazuję Ci 10 różnych słówek w momencie, kiedy je czytam na głos, a potem sobie je powtarzamy w tej naszej takiej małej serii z tymi słówkami, co chwila pojawiają nam się nowe słówka. I tak, aby zebrać je dokładnie w jednym miejscu, wszystkie je postanowiłem zebrać właśnie w tej aplikacji Memrise, aby zrobić nam tam jedno wspólne miejsce, w którym te słowa będą się pojawiały. Za chwilę przeniesiemy się na ekran mojego komputera, na ekran mojego telefonu, tak aby pokazać Ci, jak ta aplikacja działa i w jaki sposób będziesz mogła wykorzystać właśnie zawarte tam rzeczy, które dla Ciebie umieszczę. Tak więc jeżeli chcesz, śmiało dołącz do naszej grupki na Memrise. Zaraz pokażę Ci działanie tej aplikacji, ale Ty już teraz możesz kliknąć, żeby właśnie zobaczyć sobie, jak wygląda ta baza słówek od środka. Będę je zamieszczał regularnie, stale dodając oczywiście nowe materiały z tej serii, to również tam będą pojawiały się słówka z tej właśnie aplikacji. Zobacz, czy okaże się ona dla Ciebie pomocna i mam nadzieję, że ta nasza wspólna nauka będzie właśnie owocowała tym, że te słówka będzie ich coraz to, coraz to, coraz to więcej. Także pokażę Ci tylko szybko, w jaki sposób ta aplikacja działa. No i z chęcią zapraszam Cię do dołączenia właśnie do tej naszej małej grupki, małej społeczności na Memrise, tak abyśmy mogli uczyć się tych samych właśnie słówek, których ja używam w moich nagraniach. To tyle, przenieśmy się na ekran mojego komputera.
Tak więc aplikacja, którą będę chciał Wam dzisiaj pokazać, ale zanim przejdziemy do aplikacji, to musimy na pewno zalogować się właśnie przez tutaj przeglądarkę. Wchodzimy sobie na memrise.com, no i oczywiście najlepiej będzie się zalogować. I tutaj chyba pójdzie to od razu, dokładnie tak. Już widzicie cały mój panel. Na razie się jeszcze nim nie przejmujcie, zaraz dokładnie Wam wszystko opowiemy, o co tutaj chodzi. Możecie sobie oczywiście spersonalizować swoje tam konto, dokładnie zmienić jakieś ustawienia i tak dalej, ale to chyba nas jeszcze średnio obchodzi. Najważniejszą rzecz, którą znajdziecie, ta jest rzecz tutaj, kursy. Czyli wchodzimy sobie dokładnie w kursy, gdzie mamy kursy na temat różnych języków, nie powiem, że wszystkich, ale naprawdę, naprawdę różnych i możemy sobie na przykład właśnie znać język polski. Nie wpiszę odręcznie, więc musimy po prostu sobie znaleźć język polski, jeżeli właśnie na przykład znamy język polski i możemy sobie wybrać z najpopularniejszych kategorii na przykład, albo oczywiście kierować się tą, która nas tutaj przyciągnęła, czyli język chiński i dać sobie wszystkie w tej kategorii. W momencie, kiedy nam właśnie aplikacja znajdzie wszystkie te różne kursy, możemy sobie na pewno wejść w poszczególne z nich, a na przykład weźmy na przykład ten pierwszy z brzegu, gdzie mamy Powrócę jeszcze. Zobaczcie, 34 tysiące ponad osób korzysta z tego tutaj kursu, uczy się wraz z nim, więc śmiało możemy sobie w niego wejść. No i rozpocząć na przykład właśnie od pierwszej lekcji tam w hotelu. Mamy listę słówek, która się tutaj na pewno pojawi za chwilę w trakcie nauki. Nie ma bodajże, z tego co będę wiedział, to nie będzie tutaj
你住哪儿？
znaków, ale akurat nie, mamy znaki na dole, tutaj w tym miejscu. Ale akurat ten kurs jest świetny, dlatego że zobaczcie, oprócz samego tylko i wyłącznie obrazka, autor zostawił nam tutaj sam filmik wideo włącznie z wymową. Zobaczcie jeszcze raz.
你住哪儿？
W takim no dość standardowym, <laughs> szybkim tempie, bym powiedział. Mamy oczywiście tłumaczenie w języku angielskim i możemy sobie odtworzyć to jeszcze raz właśnie tutaj.
你住哪儿？你住哪儿？
你住哪儿？
Czy to w wersji właśnie kiedy czyta to pani, czy pan, już w trochę wolniejszym tempie. Przejdźmy sobie dalej, bo to jest tylko etap, kiedy jeszcze na razie się uczymy tych wyrażeń.
酒店，
I jeszcze raz.
酒店，酒店。
酒店，酒店. <laughs> Nie, to nie będzie na pewno hotel jako tłumaczenie z języka angielskiego, tylko właśnie będzie chodziło o jakiś taki monopolowy, tak bym to właśnie powiedział, czyli sklep właśnie jakiś z alkoholem. Przejdźmy jeszcze dalej.
你住哪儿啊？
O, i tu mamy już wersję, kiedy musimy posłużyć się tym, czego nauczyliśmy się wcześniej. 你住哪儿? Jeszcze raz.
你住哪儿啊？
Dokładnie tak. Słuchamy tego, co tam właśnie pan mówi. No i zaznaczamy oczywiście
你住哪儿？酒店。
poprawną odpowiedź. I znowu ten 酒店,酒店, czyli właśnie ten monopolowy sklep z alkoholem. Tam mieliśmy 酒 na tonie trzecim, czyli właśnie sobie zaznaczamy.
酒店。
青旅。
I tak możemy iść cały czas, cały czas uczyć się dalej. Oczywiście ja wam nie będę tego kursu całego pokazywał, bo to nie na tym rzecz polega, ale chciałem wam pokazać, że no oczywiście tych kategorii tutaj akurat w tym jednym kursie jest bardzo dużo, ale nie zapominajmy o tym, że tych kursów jest no cała masa tutaj, bo możemy skupić się na przykład na chińskim dla dzieci. Zobaczmy sobie na przykład właśnie liczby, gdzie mamy wraz, widać, że tutaj ze znakami, czy właśnie uczymy się, że i to jest 1, R jako 2, no i już od razu musimy zaznaczyć prawidłową odpowiedź, przejść sobie dalej w ten właśnie sposób. Czy tu mamy jakieś inne kategorie? No na pewno jeszcze mamy. Czy to właśnie chodzi o zwierzęta, czy jakieś kolory, owoce, jedzenie i picie i tak dalej, i tak dalej. Sprawdźmy, co jeszcze nam tutaj przygotowali na ten język polski. O, tu jest akurat na przykład kurs z języka chińskiego, tego pomocnika handlowego. Polecam Wam tę pozycję, jeżeli ktoś się interesuje właśnie na przykład tym, aby poszerzyć trochę swoją wiedzę na temat języka chińskiego, ale właśnie już tego typowo biznesowego, to możemy również właśnie uczyć się ze słówek z tamtego podręcznika. Tak możemy nazwać to, tak, jest podręcznik. Kiedy mamy właśnie I, czyli właśnie niski, tylko że tutaj widzicie, zobaczcie, już są tylko i wyłącznie na przykład same znaki, czy 安全性 jako bezpieczeństwo i możemy właśnie na przykład właśnie sobie zaznaczać standardowo.
I lecieć dalej anzhuang, czyli właśnie coś instalować. Nie mamy, zobaczcie, tutaj pininu, więc to już jest taka wersja dla osób, które na pewno ze znakami nie spotykają się pierwszy raz, tylko właśnie już są z nimi gdzieś tam zapoznane. Cofnijmy się jeszcze wcześniej, bo chciałbym Wam szybko pokazać jedną bardzo ważną rzecz, że kiedy mamy ustawiony ten język polski, właśnie tutaj w tym lewym górnym rogu, możemy sobie to zmienić oczywiście na angielski, tak aby mieć dostęp do szerszej puli całych tych wszystkich kursów. To znaczy na pewno więcej będzie tworzonych w języku angielskim. Kiedy wybierzemy sobie właśnie język chiński, no to zobaczcie, już od razu pojawia się tego znacznie, znacznie więcej. Czy nawet jakiś kantoński się pojawia, czy jakieś 100 chińskich zdań na każdy dzień, czy właśnie opracowanie różnego płopło, młofo, czy pininu, czy restauracji, czy jakichś wzorów języka chińskiego, czy na przykład odwołanie do kluczy, czy jakiejś historii. Podejrzewam, że jakieś chengyu też tutaj się znajdą. Czym są chengyu, to wytłumaczę Wam może w innym odcinku, ale oczywiście nie samym chińskim człowiek żyje, bo może uczyć się jeszcze innego języka, więc śmiało możecie sobie zobaczyć jakieś właśnie kursy. Już weźmy sobie te po polsku tylko i wyłącznie. Dobra, chyba nam się już włączyło i weźmy sobie na przykład francuski. Może coś właśnie po francusku ciekawego znajdziemy. Ja akurat tutaj Wam nie pomogę, ale włączymy sobie francuski 6, niezbyt mądry, zobaczmy. No i właśnie możemy też uczyć się la cause.
La cause.
Nie wiem, czy to dobrze wymawiam, ale właśnie l'effet.
L'effet. La cause.
Powtarzać sobie la cause. I na przykład, no jestem świetny.
La cause. L'effet.
L'effet.
<laughs> Na przykład.
Sembler.
Uczyć się właśnie o innych języków, nie tylko właśnie francuskiego, czy tam chińskiego, ale właśnie na przykład ktoś potrzebuje angielskiego, to też takie tutaj znajdziecie, czy francuski, rosyjski, to są oczywiście najpopularniejsze, ale inne na pewno znajdziecie sobie tutaj i tego jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Oprócz samych języków możemy uczyć się również kategoria popularna, widzę biologia, czyli właśnie rzeczy związane z biologią, na przykład o układzie pokarmowym, o hormonach, o anatomii, ale po angielsku, czy na przykład właśnie rzeczy związane z matematyką. Zobaczmy. Trygonometria, tabliczka mnożenia, czy inne tego typu rzeczy też sobie tutaj znajdziemy i tego w ogóle jest bardzo, bardzo dużo. Jeżeli ja patrzyłem wcześniej, to nawet jakieś właśnie techniki pamięciowe widziałem, że raz się tutaj pojawiły, czy właśnie jakieś rzeczy do psychologii, ale tutaj zobaczcie, że to są rzeczy, które tworzą osoby zwykłe, tak byśmy mogli to powiedzieć, bo ja taki kurs swój tutaj mały też stworzyłem, ale to tylko i wyłącznie po to, aby Was zaprosić do niego. Tutaj Jak przejdziemy sobie do grupy, to stworzyłem dla Was taką grupę Akademię Chińskiego, do której link oczywiście zostawię Wam na dole i stworzyłem taki mały kurs słówka z YouTube. I tu jak sobie zalogujecie się dokładnie do tego mojego kursu, do tego mojej grupy, tutaj będę Wam tworzył różnego rodzaju mniejsze, może większe kursy. Głównie na razie skupiam się na tych słówkach z YouTube, aby wrzucić Wam tutaj te wszelkie, wszelkie słówka, które pojawiają się w trakcie tego słuchaj i powtarzaj, kiedy ja tam podaję Wam 10 nowych słówek w tych różnych przykładach zdań, to będę chciał, abyście mieli do nich dostęp tutaj zebranych wszystkie w jednym miejscu. Będę regularnie je właśnie dodawać tutaj specjalnie dla Was, aby Wam ułatwić naukę. Także no, polecam Wam na pewno tę aplikację, dlatego że później możecie sobie właśnie pobrać ją, czy to przez sklep Play, czy odpowiednik na urządzenia z iOS-em, tak aby właśnie móc sobie mieć to wszystko pod ręką właśnie w aplikacji, gdzie logujecie się na to samo konto i macie dostęp do tych wszystkich różnych rzeczy. Tak więc no, myślę, że warte na pewno uwagi. O, zobaczcie, wszystkie kategorie: języki, literatura i sztuka, matematyka, historia, ciekawostki. Możemy pouczyć się ciekawostek z historii, zobaczymy, co mi wyjdzie. Może coś takiego łatwego, bym się nie zbłaźnił. Weźmy sobie, dobra, weźmy sobie taką kategorię i zobaczmy, czy... O Matko Boska. <laughs> Dobra, może nie będę się na razie uczył tych rzeczy różnych. Może zostawię to na inny raz, ale ogólnie jeżeli chodzi o naukę języków obcych, to na pewno tutaj ta aplikacja Was nie zawiedzie. No i oczywiście zapraszam Was do tej mojej grupy, tej Akademia Chińskiego, gdzie zostawię Wam, pamiętajcie, link na dole, tak abyście mogli sobie przyswajać te różne rzeczy, które podaję Wam w tej serii Słuchaj i powtarzaj, tak abyście mogli się nie tylko tak biernie ich uczyć, ale również aktywnie, żebyście mogli sobie wszystkie je powtarzać. To tyle, do zobaczenia, do usłyszenia następnym razem. Cześć!